Pani Ilona Łebkowska użyła takiego zdania, że Małgosia robi ze swojego dziecka słup reklamowy. Małgosia się bardzo negatywnie do tego odniosła, powiedziała, że ją można obrażać, ale nie dziecko i od razu sprawa trafiła do sądu. Pani by podobnie zareagowała, no bo to, czy to było obrażanie dziecka właściwie, że mama robi z niego słup reklamowy? Jestem ciekawy opinii.
Ja w ogóle jestem osobą bardzo tolerancyjną i uważam, że jeżeli ktoś ma taki pomysł na swoje życie, żeby to swoje życie pokazywać i to życie pokazuje, to bardzo proszę. Ja nie uważam, żeby było w tym cokolwiek złego. Czy bym z tym poszła do sądu? Nie, ale wcale nie dlatego, że może by mnie to nie uraziło. Jakby Gosia buduje swoje życie, swoją markę osobistą i co w tym złego, że mały Henio już zarabia pieniądze? Czy to jest słup reklamowy? Jeżeli ja mam markę i uważam, że jeżeli wyślę jakiś produkt i zapłacę małemu Heniowi na przyszłe studia na Oksfordzie, prawda, bo myślę, że jeśli tak się dzieje, ja nie wiem, ja to dywaguję, i że to gdzieś tam jest zbierane na koncie, to są pieniążki dla małego Henia. I ktoś powie, bo tu się pewnie pojawi taki, ale czy Heniu chce? Może jakby Heniu dorósł i był dorosły, to by wiedział.
Kto uwierzy w to, że Heniu w XXI wieku nie założy sobie Instagrama? Bo myślę, że nikt.
No właśnie, w związku z tym ja myślę, że jest to uczciwy sposób zarabiania, nawet dla Henia na jego przyszłe studia na Oksfordzie, jego przyszłe życie. I myślę, że Heniu wychowywany przez tak wspaniałą matkę i tak wspaniałego ojca, ja znam Radka i Małgosię osobiście i mogę gwarantować, że w tym domu dla tych dzieci, dla tego trzeciego Henia jest morze miłości, zainteresowania, tylko Gośka potrafi pojechać na wakacje, czego jej zazdroszczę, z dwójką dzieci, z dzieckiem znajomych, z trójką psów i na tych wakacjach się świetnie bawić, ale też Radek jest doskonałym partnerem i organizatorem, dlatego ten Heniu będzie się wychowywał i będzie żył w cudownej, wspaniałej, fantastycznej rodzinie.